Tu, jeżeli chodzi o czystość powietrza i zachowanie odpowiednich parametrów, jeżeli chodzi o czystość powietrza, to my również mamy zobowiązania jako Polska w 2020 roku do osiągnięcia, i to jest bardzo radykalne. Nie osiągniemy tych parametrów i będziemy płacili miliony, miliony euro, jeżeli nie wprowadzimy bardzo radykalnych działań i kroków w zakresie źródeł dostarczenia ciepła w mieszkaniach i w domu. I taki najbardziej, chyba najlepszy system to polegałby na tym, aby bazować na systemie, jaki od 1 stycznia wejdzie w życie w zakresie gospodarki energią elektryczną. Po prostu wprowadzenie systemu dopłat z budżetu państwa na wymianę źródeł zasilania w energię cieplną mieszkań, na przykład w Inowrocławiu, ale to z budżetu państwa, bo budżetu miasta na to nie stać. My taką politykę stosujemy od wielu lat, ale jak Państwo wiecie, w bardzo ograniczony taki sposób, bo nas finansowo nie stać na to, aby podarowywać te środki finansowe dla tych, którzy zamieniają piec węglowy na gazowy. A generalnie musiał być problem rozwiązany. Czyli rzeczywiście przychodzi konkretny rok i znikają wszystkie paleniska na węgiel. Ale powstaje problem ludzi biednych, tych niezamożnych, którzy mogą jedynie utrzymać się przy życiu zimą, <laughs> jeżeli cena tej energii nie wzrośnie o 100%, tak jak w przypadku różnicy między ceną węgla a gazu. Jeżeli chodzi o koszty oczywiście związane z dostarczaniem energii do własnego paleniska. I tę różnicę, zachowując odpowiedni parametr dochodów, na przykład niska emerytura, niskie wynagrodzenie lub brak po prostu wynagrodzenia, musiałby zapewnić budżet państwa. I to by się bardziej opłaciło rządowi polskiemu, jeżeli myśli w tej perspektywie takiej, w jakiej my myślimy. Jako samorządowcy tu w Inowrocławiu, czyli w perspektywie dalszej niż wybory najbliższe. Opłaciłoby się to, bo przeżyjemy wielki wstrząs i straty poniesiemy wręcz w 2020 roku. Polska jest zasmrodzona wręcz. Są takie rejony, w szczególności w miastach, które wołają o pomstę do nieba. I również my, jako miasto uzdrowiskowe, niestety nie jesteśmy pozbawieni tego problemu.
Z pełną odpowiedzialnością to stwierdzam. Liczę tutaj na działania rządu i parlamentu i na to, że ten problem będzie też szerzej dyskutowany również i w kraju, bo to nie jest tylko problem Inowrocławia.